Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy poniedziałek, dwudziestego grudnia. Sprawdzimy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Poniedziałek, dwudziestego grudnia. Dla wszystkich znaków zodiaku. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Oczywiście najpierw zaczynamy od osób spod znaku barana. <clears throat> Widzę, że coś tu mi ostrość nie łapie. Ok. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku barana, no tutaj karta pokazuje, że dziś możecie się z kimś pokłócić. Mogą być błędy w komunikacji, możecie coś źle zrozumieć. Będziecie w takim bardzo bojowym nastroju, jeżeli chodzi o przekazywanie wiedzy. Osoby spod znaku byka. No tutaj karta pokazuje, że dziś możecie coś ukrywać. Możecie mieć obawy, że coś wyjdzie na jaw, to co skrywacie. Karta tu może mówić o tym, że dowiecie się o, jakich, o jakichś takich cichych związkach, związkach trzymanych w ukryciu. Też możliwa jest taka sytuacja, że to właśnie Wam w dniu dzisiejszym ktoś zaproponuje taką relację. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku bliźniąt, no tutaj um, karta pokazuje, że ogólnie w dniu dzisiejszym będą blokady z każdej strony. Tak więc lepiej dziś niczego nie zaczynać, nie, nie brać się za żadne takie poważniejsze sprawy. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku raka, no tutaj karta też pokazuje, że dziś lepiej nie wykonywać żadnych kroków do przodu. Lepiej poczekać, przypatrzeć się, poobserwować. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, no tutaj karta pokazuje, że dziś będzie bardzo rodzinny dzień. Spędzicie go właśnie z osobami z najbliższego otoczenia. Możecie dowiedzieć się o jakimś dziecku w rodzinie, możecie dowiedzieć się o jakiejś ciąży. Karta ogólnie mówi o tym, że dziś bardziej będziecie zwracać uwagę na swoje otoczenie. Jeżeli chodzi o osobę spod znaku panny, no tutaj karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym coś się zacznie. To jest taki dzień, w którym rozpoczynacie pewną drogę swojego życia. Jest to karta, która może mówić o tym, że na przykład dziś zostaną rozpoczęte właśnie pewne sprawy, pewne projekty. Jeżeli jesteście osobami, które starają się o dziecko, to dziś jest bardzo dobry dzień, żeby iść w tą stronę. Też możliwe są różnego rodzaju romanse, jakieś flirty. Karta mówi o tym, że dziś możecie bardzo przyjemnie spędzić czas tylko we dwoje.
Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wagi, no tutaj karta pokazuje, że dziś możecie mieć kontakt z mężczyzną pracującym w sektorze finansowo-bankowym. Dobry jest to dzień właśnie, żeby załatwiać różnego rodzaju sprawy powiązane właśnie z kredytami, jakimiś pożyczkami. Możecie śmiało zakładać w swojej własnej działalności, wchodzić w różnego rodzaju współpracę z mężczyznami. Jeżeli jesteście mężczyznami, to dziś warto kupić sobie coś droższego. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to dziś macie szansę poznać dobrze sytuowanego mężczyznę. Skorpiony. No tutaj karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym nie wszystko będzie takie, jakie Wam się wydaje. Możecie coś źle zinterpretować, możecie mieć pewnego rodzaju aluzję, może Wam się coś wydawać. Nie podpisujcie żadnych dokumentów. Też karta mówi o tym, żebyście bardziej zeszli na ziemię, żebyście nie patrzyli świat, na świat przez różowe okulary, żeby nie idealizować pewnych osób bądź też pewnych sytuacji. Strzelce. No tutaj karta mówi o czekaniu, o tym, że na efekcie swojej pracy przyjdzie Wam troszeczkę dłużej poczekać. W takim życiu codziennym ta karta bardzo często pokazuje dłuższe oczekiwanie na na przykład autobus bądź też pociąg. Koziorożce. No tutaj karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym też możecie mieć kontakt z jakąś kobietą pracującą w sektorze finansowo-bankowym. Możecie załatwiać tego typu sprawy. Dobrze jest poprosić dziś swoją na przykład przełożoną o podwyżkę. Też jest to dobry dzień na to, żeby założyć własną działalność gospodarczą, wejść w jakąś współpracę z kobietą. Jeżeli jesteście kobietami, to w dniu dzisiejszym śmiało możecie kupić sobie coś droższego. I jeżeli chodzi o osoby stanu wolnego, to dziś macie szansę poznać dobrze sytuowaną kobietę. Jeżeli chodzi o wodniki, to ogólnie tutaj karta pokazuje, że będzie dla Was bardzo sympatyczny, pozytywny dzień. Macie szansę spełnić swoje zamiary, pragnienia. Jest to też bardzo dobry dzień dla osób, które na przykład starają się o dziecko. I jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, no tutaj niestety karta pokazuje jakieś ograniczenia. Coś będzie nie do pokonania dla Was. Z czymś będziecie musieli się zmierzyć. Karta mówi o tym, że jeżeli chcecie załatwić pewnego rodzaju trudne sprawy, po prostu musicie wyjść poza swój taki utarty schemat myślenia. Karta mówi o tym, żebyście porzucili tak zwaną strefę komfortu. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim oczywiście życzę udanego poniedziałku i zapraszam Was na jutro. Pa, pa!